Jest poniedziałek, 27 dzień maja. Tomasz Nykiel, witam Państwa bardzo serdecznie. Wracamy z dziennikiem po weekendzie. Sprawdźmy, co przygotowaliśmy w dzisiejszym serwisie informacyjnym. Mieszkańcy osiedla Pod Jeleniami pikietowali w sprawie stanu dróg na terenie byłej jednostki wojskowej. Jak mówią, od 6 lat jest coraz gorzej, a Agencja Mienia Wojskowego i miasto nie podejmują żadnych działań. 3 dni trwały obchody jubileuszowego 25. Święta Matki organizowanego przez proboszcza parafii Matki Bożej Miłosierdzia w Cieplicach. Program był przepełniony atrakcjami dla osób w każdym wieku. Kilkudziesięciu mieszkańców osiedla Pod Jeleniami w piątek apelowało o podjęcie działań zmierzających do poprawy stanu osiedlowych dróg. Do worka z problemami wrzucają również brak oświetlenia oraz kanalizacji ulicznej.
Mieszkańcy bloków na terenie byłej jednostki Pod Jeleniami mówią dość i domagają się skutecznego działania dotyczącego poprawy stanu osiedlowych dróg. W piątek przy ulicy Podchorążych zorganizowali pikietę, chcąc wyrazić w ten sposób niezadowolenie z obecnego stanu rzeczy. Jak mówią, stan dróg to jedno, kłopotem jest także brak oświetlenia i kanalizacji ulicznej.
Drogi są po prostu dziurawe, nieoświetlone należycie, tak jak powinny być na tego typu osiedlach mieszkaniowych. Zagrażają raz bezpieczeństwu takiemu, że po prostu w nocy jest ciemno, jak ktoś nawet chce się przejść do naszych budynków tutaj z ulicy, no to wiadomo, ktoś się może zaczaić lub potknąć się na jakiejś dziurze. I no, naszym zdaniem stan tych dróg jest karygodny.
Mieszkańcy czują się lekceważeni, bowiem żyją na tym osiedlu od 6 lat i przez ten czas ani miasto, ani Agencja Mienia Wojskowego nie podjęły żadnych kroków zmierzających do poprawy stanu dróg. Problem dotyczy około 1000 mieszkańców.
To naprawdę jest problem nie tylko nasz, ale gminy. To jest naprawdę żenujące, że przez 7 lat, jak tu mieszkamy, bo tyle wtedy został dany pierwszy budynek, nie zmieniło się nic kompletnie, a dewastacja tylko się pogłębia.
Mieszkańcy przerzucają się korespondencją z agencją oraz miastem, bezskutecznie czekając na reakcję w ich sprawie. Przypomnijmy, że 11 lat temu Agencja Mienia Wojskowego zawarła z samorządem porozumienie, na mocy którego zobowiązała się nieodpłatnie przekazać działki przeznaczone pod drogi publiczne. Instytucja umowę jednak zerwała i do przejęcia nie doszło. Władze miasta zapewniają, że dążą do wypracowania zadowalającego strony stanowiska. W ubiegłym tygodniu prezydent Zawiła wysłał w tej sprawie pismo do ministra obrony narodowej.
Nie może być tak, żeby agencja posprzedawała budynki, czerpiąc z tego korzyści finansowe. I nagle od 2002 roku Czy doprowadziła, dopuściła do tego, że drogi zostały zdewastowane i w tej chwili sprawę stawiają tak, niech miasto to weźmie, zapłaci nam 700 tysięcy za drogi i wyłoży następne 700 tysięcy na remont. No ja na to się zgodzić absolutnie nie mogę. Stanowisko nasze jest jasne. Okej, już obiecywaliście inne nieruchomości, stadiony, które żeście posprzedawali, już nic nie chcę. Tylko proszę mi tą drogę załatać, nie remontować, bo pełen remont jest 3 miliony złotych. Tak doprowadzić do stanu, żeby mieszkańcy mogli się tam poruszać.
O postępach w sprawie będziemy informować na bieżąco.
Za nami 25. jubileuszowe Święto Matki organizowane w parafii Matki Bożej Miłosierdzia w Cieplicach. Trzydniowe obchody przepełnione były atrakcjami dla dzieci, młodzieży oraz dorosłych.
Festyn z okazji Święta Matki to już tradycyjna impreza organizowana w cieplickiej parafii Matki Bożej Miłosierdzia. Jak co roku na tłumnie przybyłych gości czekała moc atrakcji, z których dużą popularnością cieszyła się loteria fantowa.
Najważniejsze jest to, co dzieje się w ludziach, żeby szanowano matki. Szanowano matki, kochano kobiety na płaszczyźnie chrześcijańskiej, polskiej. Jeśli to zostaje po naszych działaniach społecznych, mam pełną satysfakcję, bowiem bogactwo człowieka jest w jego sercu, w jego duszy. Oby w polskich rodzinach rzeczywiście, tak jak ojcowie przekazali nam, macierzyństwo i ojcostwo bardzo szanowane.
Na zaproszenie księdza Steca do Jeleniej Góry przyjechał m.in. Włodzimierz Lubański, który w sobotę spotkał się z mieszkańcami i opowiadał o swojej piłkarskiej karierze. Czy dzisiaj nie chciałby się pan zaangażować? Nie wiem, być selekcjonerem albo w jakimkolwiek klubie pomagać w jakiś sposób, żeby ta piłka jeszcze z panem żyła?
To znaczy się, jeżeli chodzi o moją osobę, miałem różne epizody współpracy z klubami, natomiast nie zakończyły się one powodzeniem. Jeżeli chodzi o selekcjonerstwo czy o propozycję trenerską, takich nie otrzymywałem, więc po prostu nie mogę nic na ten temat powiedzieć.
W tym roku festynowi towarzyszył szereg nowości. Więcej okazji do zabawy czekało także na młodzież. Dzieci mogły korzystać z atrakcji w miasteczku ruchu drogowego. Po raz drugi w organizację tegorocznego święta włączył się m.in. Międzyszkolny Ośrodek Sportu w Jeleniej Górze.
Jesteśmy po to w Jeleniej Górze, żeby promować sport, żeby promować kulturę fizyczną, aktywny wypoczynek. I tak jak już tutaj drugi rok jesteśmy uczestnikami w Święcie Matki, które organizuje ksiądz Józef Stec w swojej parafii. Można zauważyć, że są tutaj koszykarze, są tutaj w tym roku szachiści, są warcaby, na dole boisko przygotowane takie prowizoryczne, ale myślę fajne, bo widzę duże zainteresowanie piłką nożną.
Licznie zgromadzeni goście mogli wysłuchać koncertu orkiestr dętych oraz obejrzeć występy zespołów wokalnych. Po raz kolejny wręczono także Oscary parafialne. Gościem tegorocznego Święta Matki był ksiądz biskup Józef Zawitkowski.
Dla mnie słowo mama jest szczególnie ciepłe, ponieważ jestem sierotą od dziecka.
Ale to, co ksiądz doktor Stec urządził tu w parafii przez mszę świętą z udziałem orkiestr i chórów, przez estradę, przez paradę, przez prezentację aktorów i wielkich ludzi, przez oznaczenia, to dla mnie jest coś niesamowitego.
Najważniejszym przesłaniem tej uroczystości, jak przekonuje od wielu lat ksiądz Stec, jest to, by kochać swoich rodziców i okazywać im miłość.
Bracia Mieczysław oraz Bolesław Osipikowie zorganizowali po raz kolejny okolicznościowe spotkanie bliźniaków. W przedsięwzięciu wsparł ich prezydent Jeleniej Góry oraz przewodniczący Rady Miejskiej.
Agnieszka i Wojtek, Jaś i Antoś, Ela i Klara, Ania i Paweł. Wszystkich łączy jedno – mają swoich bliźniaków. W Jeleniogórskim Ratuszu spotkało się około 10 par w wieku kilkunastu miesięcy i kilkunastu lat. Inicjatywę współorganizowali oczywiście bliźniacy.
Myślę, że jest to taka coś w rodzaju promocji miasta Jeleniej Góry, dlatego żeby pokazać, że z bliźniakami też można pojechać na jakąś wycieczkę, zrobić jakąś prelekcję, ale czegoś się dowiedzieć od bliźniaków także, jak na przykład sobie radzą, czy mają te same myśli, zainteresowania i tak dalej. To jest bardzo dosyć tego ciekawe, więc dlatego będziemy starali się z bliźniakami porozmawiać na ten temat i dowiedzieć się, czy rzeczywiście tak jak ja na przykład mam z bratem, że się potrafimy w pół sekundy wyprzedzić, czyli mamy te same myśli.
Jeleniogórskie bliźniaki spotkały się w ratuszu z prezydentem oraz przewodniczącymi Rady Miejskiej. Nie brakowało żartów, pytań, drobnych upominków i wspólnych rozmów, a także zabawnych historii związanych z bliźniakami. Jedną z nich, dotyczącą braci Osipików, opowiedział prezydent.
Odwoziłem moją córkę do szkoły, do Sobieszowa i jechałem do biblioteki, gdzie wówczas pracowałem i na przejściu dla pieszych z rowerem zastałem pana Osipika, któremu sympatycznie pomachałem, znamy się, uśmiechnął się do mnie i pojechałem do pracy. Wchodzę do gabinetu, a tu ten sam pan Osipik czeka na mnie już, rower stoi na dole. Ja sobie myślę, czy ja tak wolno jechałem? No jechałem zgodnie z przepisami, ale to niemożliwe. I wtedy się dowiedziałem, że ma brata bliźniaka i od tego czasu wiem, że to funkcjonuje. Fajny pomysł, rzeczywiście dzisiaj wystawa bliźniaków i to, co panowie Osipikowie robią, czyli zachęcenie ich do jakichś wspólnych działań, świetny pomysł.
Jak to jest mieć brata bliźniaka albo być rodzicem bliźniaków? Na to pytanie najlepiej odpowiedzą sami zainteresowani.
Czy na przykład w szkole zdarza wam się, nie wiem, że nauczycielki was mylą?
No tak, czasami.
A jak jest z kolegami? Mają kłopoty z rozróżnieniem was?
Nie. Koledzy no od razu się z nami zaprzyjaźnili i dobrze jest.
A jak jest w domu? Macie na przykład tak, że czasami mamie robicie jakieś psikusy?
Nie, nie. Jesteśmy dobrymi dziećmi.
Jak to być ojcem bliźniaków? No chyba bardzo fajnie. No nie mam porównania, jak to być ojcem jednego dziecka, ale z bliźniakami na pewno jest wesoło. Jest troszkę więcej pracy, bo ich jest dwoje i nieraz chcą tego samego naraz. Radzimy sobie z tym wszystkim.
Twarze jeleniogórskich bliźniaków można zobaczyć na wystawie, która została zorganizowana na drugim piętrze ratusza.
Posłanka Zofia Czernow po raz kolejny zorganizowała spacer po zdrowie. W majówkę na Perle Zachodu włączyli się m.in. przedstawiciele Jeleniogórskiego Forum Organizacji Osób Niepełnosprawnych.
Nie zważając na warunki pogodowe, posłanka Zofia Czernow po raz kolejny zorganizowała spacer po zdrowie, namawiając w ten sposób jeleniogórzan do aktywnego spędzania czasu. To kolejna inicjatywa parlamentarzystki podjęta w tym zakresie, a spacer, jak podkreślała, jest dobrą formą ruchu dla każdego.
Jest to bieg, czy wędrówka, czy spacer po zdrowie. Idziemy dzisiaj na Perłę Zachodu, gdzie tam będzie odpoczynek, poczęstunek, no i wrócimy. Także myślę, że mimo pogody, która myślę, że się ustabilizuje, no jest dosyć dużo ludzi, także się bardzo cieszę. Rozpoczęliśmy to w ubiegłym roku i chciałabym to kontynuować nie tylko tu w Jeleniej Górze, ale i szerzej, bo myślę, że za mało chodzimy.
Na starcie przybyło kilkanaście osób hołdujących zasadzie, mówiącej, że w zdrowym ciele jest zdrowy duch. Obowiązkowy oprócz chęci był dobry humor.
Myślę, że to jest taka aktywność, to jest podstawa naszego życia i zdrowia, bo często właśnie taki brak tej aktywności, taki no, tryb życia raczej siedzący, to jest przyczyną wielu schorzeń, wielu takiego złego samopoczucia, więc uważam, że tu wszyscy są z dobrymi humorami, zadowoleni i o to chodzi, już cały dzień będą tacy szczęśliwi, ja też z nimi.
Majówka współorganizowana była przez Jeleniogórskie Forum Organizacji Osób Niepełnosprawnych, które aktywnie działa na rzecz poprawy jakości życia m.in. osób niepełnosprawnych i starszych. Spacer na Perłę Zachodu był dla uczestników połączeniem przyjemnego z pożytecznym.
Chcemy w okolicach, w samym mieście i w okolicach monitorować sposób adaptacji terenu dla osób niepełnosprawnych, dla wszystkich może, czy jest on, bo tak i dla niepełnosprawnych, jak i na przykład matek z wózkami, z małymi dziećmi. To istotne, czy są jakieś bariery architektoniczne. Zrobiliśmy mapkę, będziemy na tą mapkę nanosili wszelkie uniedogodnienia.
Opracowana przez uczestników mapka zostanie przedstawiona miejskim władzom.
Mateusz Taciak z grupy CCC Polsat Polkowice wygrał 21. wyścig Bałtyk Karkonosze Tour. W weekend kolarze ścigali się na drogach Kotliny Jeleniogórskiej.
Od morza po góry, ponad 800-kilometrowy wyścig zaliczany do cyklu BGŻ Proligi co roku grupuje na starcie międzynarodowe towarzystwo rywalizujące na dwóch kółkach. W miniony weekend przed zawodnikami stało najtrudniejsze zadanie – górska czasówka oraz etap z Piechowic do Karpacza.
Pierwszy etap to jest czasówka na Przełęcz Okraj, 11 km samego podjazdu, a po południu o godzinie 15 etap Piechowice, Karpacz po górach, po Karkonoszach. Na czasówce no to będzie siła zawodników, prawda, pod górę ciężki podjazd będzie i tutaj Wiatr nie zaszkodzi, najwyżej deszcz może zaszkodzić.
Do momentu czasówki mieliśmy lidera, kontrolowaliśmy wyścig. Po czasówce niestety straciliśmy lidera. Mamy co prawda 17 sekund straty do lidera. Mam nadzieję, że tutaj uda się na tej czasówce odrobić i objąć prowadzenie wyścigu.
Ostatnie dwa etapy co roku stanowią o końcowej klasyfikacji. Po płaskiej części zawodnicy mierzą się z trasą dla prawdziwych twardzieli. Do sobotniego etapu, rozpoczynającego się na Kowarskiej Starówce, liderem wyścigu był Kamil Gradek z ekipy BDC Markpol.
Lubię etapy jazdy indywidualnej na czas, aczkolwiek pod górę <laughs> okaże się dzisiaj. Tak naprawdę no, nie miałem okazji jeszcze jechać tak, w ubiegłym roku miałem defekt na trasie, także nie poszło po mojej myśli. Zobaczymy dzisiaj, ciężko mi coś powiedzieć, bo to będzie tak naprawdę pierwsza taka czasówka moja.
Przed sobotnią czasówką drugie miejsce w klasyfikacji generalnej zajmował Mateusz Taciak z grupy CCC Polsat Polkowice i to jego koledzy typowali jako faworyta dwóch najtrudniejszych etapów.
Po kolarsku powiem, kto mocniej się zagnie dzisiaj, no to ten wygra po prostu. Jest nas paru mocnych, wygra wiadomo mocniejszy, ale też trzeba było mieć, tak, że tak powiem, zagiąć się pod tą górę i dać siebie wszystko. Można powiedzieć, że jestem jednym z faworytów. Mamy też kolegę z zespołu Bułgara Michajlowa, który też dobrze czuje się pod taką górkę, także jest nas dwóch. Jak mnie się nie uda, to może jemu. No i miejmy nadzieję, że któryś z nas ten wyścig wygra.
Jak się okazało, forma była dobra, ponieważ Mateusz został tegorocznym zwycięzcą wyścigu. Tuż za nim na podium stanął ubiegłoroczny triumfator Nikita Michajłow. Trzecie miejsce zajął Kamil Gradek.
Relacją z ostatnich etapów wyścigu Bałtyk Karkonosze Tour kończymy dzisiejsze wydanie dziennika. Ja już dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Sponsorem prognozy pogody jest firma Marles Nieruchomości. Domy, mieszkania, działki. Sprzedaż lub wynajem. Wirtualne wizyty 360 stopni.
Grande Roma, twoja ulubiona sieć pizzerii. Zadzwoń i zamów. Zapraszamy też do lokali w Cieplicach i na Zabobrzu.
Na wtorek do południa w regionie synoptycy zapowiadają zachmurzenie. Temperatura od 10 do 12 stopni, ciśnienie 1002 hektopaskale, wiatr słaby z zachodu.
Po południu przejaśnienia, temperatura od 14 do 16 stopni, ciśnienie 1000 hektopaskali, wiatr słaby z południowego zachodu.
Perfekcyjny smak rodzi się z najświeższych produktów. Grande Roma, Twoja ulubiona sieć pizzerii.
Sponsorem prognozy pogody jest Orient Kebab. Pizza i kebab na telefon.